No to wreszcie jest funkcja testowania miniatur na YouTube. Czekałam na to naprawdę bardzo, bardzo długo, ale pewnie nie ja jedna. I dzisiaj pokażę Ci właśnie, przetestuję tą funkcję dla Ciebie. Zobaczymy, jak to faktycznie w YouTube Studio wygląda. Zostań ze mną. Jak wiecie, zawsze Wam polecam TubeBuddy. To jest taka wtyczka do tego, żeby robić lepsze S E O w Waszych filmach i pamiętać o pewnych różnych rzeczach. I tak się składa, że właśnie TubeBuddy ma taką funkcję właśnie testowania miniatur A B, tak? Problem jedyny z tym jest taki, że ta wtyczka, ona występuje aktualnie w dwóch wersjach cenowych, jeżeli chodzi o abonament, tak, znaczy właściwie w trzech, bo jedna jest bezpłatna, w której tak minimalnie można pewne rzeczy zrobić. Ja zawsze moim klientom i Wam polecam wersję tą płatną, ale najmniej. Ja tam akurat płacę w tym momencie, nie wiem, z trzy dolary miesięcznie, tak? Można sobie też wykupić rocznie. Natomiast jest jeszcze wersja Legend i to właśnie w tej, w tej po prostu opcji można było robić te testy miniatur A B, ale ta opcja jest naprawdę mega droga w porównaniu z tym, że no nie zawsze moje klientki jakoś mocno korzystają z tych narzędzi, w związku z czym jakoś tego mocno nie polecałam, bo wiedziałam, że mało kto po prostu wykorzysta to tak faktycznie, że za każdym filmem publikuje na tyle filmów, żeby wykorzystać tą funkcję. Dlatego tym bardziej cieszę się, że wreszcie YouTube taką funkcję nam udostępnił. Zapraszam Was do ekranu mojego komputera i będziemy testować te miniatury.
No to jesteśmy na ekranie mojego komputera, konkretnie w YouTube Studio. I jeżeli my na komputerze dodajemy nasz film, to mamy taki sobie właśnie tutaj ekran, jak widzimy teraz na samym środku i wtedy my sobie w tej zakładce szczegóły zjeżdżamy na dół, tak, I tutaj mamy miniatura i ten test, ten test miniatur, nawet trzech, możemy zrobić tutaj, klikając przetestuj i porównaj. I wtedy my sobie tutaj dodajemy miniatury, które chcemy i możemy je testować i potem klikamy gotowe. Ale to Wam pokazuję tylko, żebyście mieli jakby taką informację, jak to zrobić w momencie, kiedy wgrywacie tutaj film. Co ważne, my te testy miniatur A B, a właściwie A B C, bo możemy testować trzy miniatury naraz, my możemy je robić tylko i wyłącznie na komputerze, z poziomu YouTube Studio na komputerze, nie na naszym telefonie. Jak sobie to tu zamkniemy, to ja wejdę w film, który będę dzisiaj publikować. Film o live'ach na telefonie, a konkretnie zapraszaniu gości. I tutaj też znowu, to jest normalnie zakładka szczegóły Waszego filmu. Ja zawsze dodaję mój film z poziomu telefonu, tak, następnie wszystko już robię na komputerze, jeżeli chodzi o ustawienia. Tutaj jest to moim zdaniem dużo bardziej wygodne i przede wszystkim mam dostęp do wszystkich e, możliwych ustawień, tak? Więc tutaj mamy te przetestuj i porównaj, klikamy sobie na to. No i dodajemy po kolei miniatury. No i ja sobie przetestuję mm, tą miniaturę.
Przetestuję sobie tą miniaturę i przetestuję sobie tą miniaturę. I dlaczego te miniatury akurat wybrałam i w taki sposób zrobiłam? Dlatego, że chciałam wypróbować zupełnie różne miniatury, żeby wynik później był jak najbardziej taki zróżnicowany. Bo im bardziej zbliżone te miniatury będą, tym trudniej będzie systemowi wygenerować po prostu wynik testu, który będzie taki mocno znaczący, ale o tym sobie porozmawiamy za chwilę, tak? No i teraz, żeby po prostu tutaj te miniatury dodać do testu, klikamy po prostu gotowe. I co najważniejsze, mamy tutaj już ten test, żeby nam w ogóle cokolwiek się robiło w YouTubie. Zawsze pamiętamy, jak jesteśmy w szczegółach, cokolwiek zmieniamy, klikamy zapisz w prawym górnym rogu. No i tutaj dalej to mamy. I my sobie możemy tutaj wejść i utworzyć nowy test na przykład. Ale teraz mi to nie działa, czyli prawdopodobnie nie będzie takiej możliwości. I jeżeli ja kliknę utwórz nowy test, to będzie Twój obecny test zostanie usunięty, czy chcesz kontynuować, nie? I klikasz wtedy nowy test. I co ważne, oprócz tego, że te testy A B, A B C, załóżmy, można robić tylko i wyłącznie na, w YouTube Studio na komputerze, to przede wszystkim można je e, robić na odpowiednich filmach. I jakie to są te odpowiednie filmy? Przede wszystkim możemy testować miniatury publicznych, długich filmów. Czyli jeżeli ten film na ten moment, on jest jeszcze jako y, prywatny, tak, no to tutaj nie ma jak testować, tak, więc y, musi to być film publiczny. Y, to po pierwsze. Możemy też testować miniatury we wcześniejszych transmisjach na żywo zapisanych jako filmy. Czyli jeżeli zrobiliśmy transmisję i ona jest jako publiczna zapisana normalnie jako film lub jest odcinkiem podcastu, na przykład, to też możemy tam to testować. Nie możemy testować miniatur filmów, które są przeznaczone dla dzieci albo przeznaczone tylko dla dorosłych. Czyli musimy mieć ustawioną konkretnie, mm, konkretnie ustawienie nieprzeznaczone dla dzieci. Nie może być e, tak ogranicz wyświetlanie filmów do widzów powyżej osiemnastu lat, bo to jest film tylko dla dorosłych. Nie może być przeznaczony dla dzieci, bo to będzie e, no, tylko dla dzieci, tylko musi być nieprzeznaczony dla dzieci i nie, nie ograniczaj wyświetlania filmu tylko do widzów powyżej e, osiemnastego roku życia, tak? Więc to będzie dla nas ważne. Więc to, co e, ja sobie teraz e, zrobię, to ustawię sobie e, ten mój film za chwileczkę na po prostu zaplanowany w przyszłości na publikację, tak? I wtedy ten test zacznie tutaj się pojawiać. I teraz to, co jest ważne, to, to są takie informacje, jakie będą te wyniki naszego testu. Wyniki naszego testu mogą się pojawić po kilku dniach lub nawet dwóch tygodniach. I od czego to będzie zależeć? Będzie to zależeć między innymi też od zasięgu i wielkości Twojego kanału. Czyli mm, warto y, brać pod uwagę to, że jeżeli mamy mało wyświetleń, to system nie do końca będzie potrafił wybrać nam zwycięzcę tego testu, tak? I tutaj dlatego ja wybrałam, jak widzieliście, te y, trzy zupełnie różne miniatury, y, dlatego że różnice tych, między tymi miniaturami są znaczące. Są w kolorystyce, są w ogóle w pomyśle na tą miniaturę i tak dalej. I teraz system i widzowie, którzy to będą oglądać, dużo łatwiej będą po prostu mogli jakby wybrać zwycięzcę. Będziemy widzieć, ile osób więcej będzie chciało faktycznie to oglądać, tak? Bo przy takim kanale jak mój, no to jeszcze jakby no tych wyświetleń nie jest aż tak dużo, tam ten zasięg nie jest jakiś taki, wiecie, jak u kanału, który ma sto tysięcy subskrypcji, czy tam więcej nawet. Natomiast tutaj chodzi wtedy o tą różnorodność miniatur, żeby iść tym tropem. I co fajne, teraz jeżeli będzie wybrana jedna z tych trzech miniatur, no to w tym momencie może się okazać na przykład, że... Mm, o, tu nawet mamy napisane nieodpowiedni, film się nie kwalifikuje do testu, ponieważ nie jest publiczny, więc później muszę uruchomić ten test jako publiczny. Natomiast co jest fajne, to to, że jeżeli zrobimy to, ten test, tak, i wybierzemy jakąś miniaturę, to my możemy znowu przetestować na przykład tą miniaturę i dwie kolejne, czyli możemy ten nasz film jeszcze bardziej e, ulepszać, tak? E, więc, więc to jest ważne. I teraz jak będą wyglądały te nasze mm, wyniki? Jeżeli chodzi o wyniki, to y, mogą być trzy. Możemy znaleźć zwycięzcę. To miniatura ta, która miała wyraźnie większy udział w czasie oglądania niż pozostałe miniatury. Y, I te wyniki były istotne statystyczne. I tutaj jest bardzo ważna informacja. Zobaczcie, że te miniatury, one nie są oceniane pod kątem ilości wyświetleń, które one generują, tylko pod kątem ilości czasu oglądania, tak, który generują. Dla YouTube'a zawsze już teraz najważniejszy jest czas oglądania, nie ilość wyświetleń. Czyli to, że film ma dużo wyświetleń, nie oznacza, że ludzie oglądają go w dużym procencie i że to się przekłada na czas oglądania. Czyli YouTube stawia na to, że najlepsza miniatura to jest ta, która generuje najwięcej czasu oglądania po tym, jak ludzie wejdą w tą miniaturę. Jeżeli Jest miniatura, która miała prawdopodobnie większy udział w czasie oglądania niż inne miniatury, no to będzie oznaczenie preferowana. Jej przewaga była jednak niewystarczająca, abyśmy mogli uznać ją za zwycięzcę, nie? Może być e, atrakcyjna dla widzów, ale system nie może tego stwierdzić z całkowitą pewnością. Jeżeli wszystkie miniatury osiągnęły zbliżoną skuteczność, no to będziemy mieć tutaj napisane brak, tak? Więc jakby te miniatury nie miały statystycznie znaczącej różnicy w zaangażowaniu naszych widzów, tak? Mm, więc jeżeli nie widzimy na przykład wyniku testu jako zwycięzca, tak, że któraś miniatura jest super, no to znaczy, że były minimalne różnice między miniaturami, albo było jeszcze za mało wyświetleń, żeby, żeby po prostu takie, taką odpowiedź wygenerować. No i dlaczego właśnie zwycięska miniatura jest wyłaniana na podstawie udziału w czasie oglądania? YouTube nam tutaj inf-, nas tutaj informuje, że dobre miniatury mają nie tylko zachęcać widzów do klikania, ale pomagają im również zrozumieć, o czym jest film, aby nie marnowali czasu na klikanie w nieodpowiednie filmy, co z kolei powoduje, że jak już klikną w odpowiedni film, no to dłużej go e, oglądają, tak? Mm, więc, więc to jest bardzo, bardzo e, ważne. E, no i teraz, y, jak ja włączę sobie już ten test, tak, y, i wygenerują się te odpowiedzi, to myślę, że już w następnym filmie Wam pokażę, jak to faktycznie będzie wyglądać. Natomiast e, tutaj ustawię sobie, zaplanuję, zobaczymy tylko, jak będzie wyglądać, e, jak będzie wyglądać ten nasz film w momencie, kiedy ja już ustawię chociażby te zaplanowane, czy to nam zrobi jakąkolwiek różnicę, więc ustawiamy sobie jako, że ma się dzisiaj ten film opublikować, ale później dajemy na zapisz w prawym górnym rogu. Tak. I jak tutaj zobaczymy, to dalej jest nieodpowiedni, bo film nie kwalifikuje się, ponieważ nie jest publiczny. Czyli w momencie, kiedy ten film się opublikuje, będziemy widzieć, że rozpoczął się nasz test.
Muszę przyznać, że ta funkcja, którą właśnie YouTube wprowadził z, tymi, z tym testowaniem miniatur, to jest jedna z bardzo długo oczekiwanych przez mnie funkcji i rzadko kiedy naprawdę odczuwam taką ekscytację, kiedy coś się zmienia na YouTubie, a takie zmiany występują dosyć rzadko. I ostatni raz cieszyłam się tak bardzo ze zmian na YouTubie, kiedy YouTube to dla Was e, obniżył próg wejścia do programu partnerskiego YouTube, czyli programu, dzięki któremu można zarabiać na reklamach, ale także na wsparciu widzów, czy na chociażby super podziękowaniach, super naklejkach i super czatach, kiedy robicie live'y. I na ten temat, jak zarabiać na YouTubie, na YouTubie bezpośrednio i jakby pośrednio, czyli na też swoich produktach i innych rzeczach, mówię w filmie, który wyświetli Ci się teraz na ekranie końcowym. Zapraszam Cię do tego filmu, do zobaczenia w nim. Cześć!